Bardzo dziękuję, panie marszałku, pani minister, Wysoka Izbo. Niektórzy oburzają się na poprawkę zgłoszoną przez pana posła Suskiego dotyczącą odległości 700 metrów pomiędzy wiatrakiem a domem, w którym mieszkają ludzie, ale to nie jest szczyt absurdu. W okolicach 2014 roku Prawo i Sprawiedliwość złożyło projekt ustawy, w którym tę odległość proponowało ustalić na 3 kilometry. Czyli 3 kilometry odległości to oznacza, że żaden wiatrak w Polsce nie miałby szans na to, żeby powstać. Później z ramienia Ministerstwa Infrastruktury ustawę o OZE konsultował znany przeciwnik w ogóle energii wiatrowej i to też jest dorobek Prawa i Sprawiedliwości. Korzystał na tym ten, kto przysyłał węgiel rosyjski do Polski i przez wiele lat sponsorowaliście ten system. Pani minister, dlaczego rząd chce, żeby ludzie płacili więcej za energię elektryczną?
Pan poseł Grzegorz Lorek, Prawo i Sprawiedliwość.